I remember that.
Chcę dzisiaj bawić się, jakby jutro się kończył świat. Odstawmy wszystkie sprawy na bok, wiem, że też tak masz. Kupimy kubki z żabki, wlejemy trochę alko. Zapomnijmy o problemach, żyjmy tylko zabawą. Dzwonimy do znajomych, przejdziemy przez pół miasta. Jak mam zatrzymać czas? Bo dzisiaj tańczy jak gwiazda rocka albo ja. Trend z TikToka, taki vibe. Mam białe dresy, biały tis i tańczy jak gwiazda rocka albo ja. Trend z TikToka, taki vibe. Mam czarne dresy, czarny tis i czarny Nike. Mała, zadzwoń do mnie, kiedy tego potrzebujesz. Daj mi tylko moment, a naprawię. Ona tańczy jak gwiazda rocka albo ja. Trend z TikToka, taki vibe. Mam białe dresy, biały tis i biały Nike. Białe dresy, czarne napisy. Widzę ją ciągle, dlatego to opiszę. Puste kartki pełne długopisy, z naszej bajki wypełnię je w ciszy. Ciągle pomagasz mi zamazywać mój smutek. Wiem, że na mnie poczekasz, gdybym kiedyś się zgubił, ty przybędziesz na ratunek. I nie wiem, co się dzieje z moją głową, bo nie widzę nikogo teraz poza tobą. Ty serio zmieniłaś moje myślenie. Myślałem kiedyś, że to nie istnieje. Mm, że to nie istnieje. Mm. Bo dzisiaj tańczy jak gwiazda rocka albo ja. Trend z TikToka, taki vibe. Mam białe dresy, biały tis i tańczy jak gwiazda rocka albo ja. Trend z TikToka, taki vibe. Mam czarne dresy, czarny tis i czarny Nike. Mała, zadzwoń do mnie, kiedy tego potrzebujesz. Daj mi tylko moment, a naprawię. Ona tańczy jak gwiazda rocka albo ja. Trend z TikToka, taki vibe. Mam białe dresy, biały tis i biały Nike. Nie mogę robić numerów o niczym, bo kurwa nie miałyby sensu. Choć mogę nagrywać miliony love songów, bo będą prawdziwe, a oni powiedzą o Jezu. Co mam powiedzieć, że jestem ciul? Wolę ich wyznać na majku, co czuję. Innych to skręca, a innych basuje, bo kocham to robić, nic nie żałuję.
Bo dzisiaj.
Tańczy jak gwiazda rocka albo ja. Trend z TikToka, taki vibe. Mam białe dresy, biały tis i tańczy jak gwiazda rocka albo ja. Trend z TikToka, taki vibe. Mam czarne dresy, czarny tis i czarny Nike. Mała, zadzwoń do mnie, kiedy tego potrzebujesz. Daj mi tylko moment, a naprawię. Ona tańczy jak gwiazda rocka albo ja. Trend z TikToka, taki vibe. Mam białe dresy, biały tis i biały Nike.